Stefan, rozpadało się, nie? To co, idziemy na chwilę zobaczyć. Najwyżej jak zmokniemy, to wrócimy. Tak? Skiń głową chociaż. O, skinąłeś. Siemaneczko, siemaneczko, kochani. No i co? Pada, bo pada, ale wybrałem się do lasu. Wiecie, jak to jest, jak człowieka nosi, nie? Ja tam nie spędzam czasu jak większość naszego społeczeństwa, że rano zdychają. <laughs> Ja ranny ptaszek jestem, wstaję i w dniu wolnym myślę, co tu robić. No a co tu najlepiej robić? Iść tuptać, nie? Także idę, zobaczę. Może coś się uda nagrać. Miłego oglądanka. Pierwszy fant i podano do stołu. Jest łyżeczka. I mam pierwszego moniaczka. A co to? Aha. Dwójka z P R L. A. Król P R L-u to ma P R L. Chyba na wagary chodzili do lasu. Kredki się wysypały, ale kredek nie pokazuje, to ostrzynkę pokazało. I moniaczek. Ale jaki? O, nic nie widzę. Nie wiem, co to jest. A, chyba jakiś orzeł. Czekajcie. Bolesław Prus. Bolesław Prus. Dziesiątka. Taka dobra rada dla początkujących, bo starsi wiedzą. Zawsze sprawdźcie to miejsce, gdzie wykopaliście, bo potem dwójka wpadnie po dziesiątce od razu. <laughs> Sam się z siebie śmieję, kochani. Trzy razy sprawdzajcie to miejsce, nie dwa. <laughs> Jaki rozrzut, kurę. Dycha, dwójka, piątka. Proszę bardzo. Jakiś grzybiarz pewnie zgubił. Bo już nie powiem znowu, że narciarz <laughs> przy drzewku sobie <laughs> kucnął i mu wypadło. Na owe czasy to musiał być bogaty narciarz. Co to?
O, złotóweczka. O, także mam, kurczę, cały przegląd P R L u w jednym miejscu. Jedynka, dwójka, piątka, dziesiątka. No, takie strzały. To będzie P R L, to jestem naprawdę niekwestionowanym królem. No jest, piątka. <laughs> Także Krzysiu, wejherowskie wykopki, sorry. Ale król może być tylko jeden. To się pobawmy w tą wielką tajemnicę wiary. O, złoto i dolary, kolejna piątka. Ale sypie P R L-em. Jest ameliniowy gołąbek. O, trochę przewrócę. O, P L osiemdziesiąt dziewięć. Jest krągłość. Ech, a dobra. Ale jest fant. pięć groszy, to już chyba sam siebie tak pocieszam. <laughs> I czerwony gołąb do kolekcji. O. zero, siedem, sześć. Taki bajer. Kochani, dzisiejszy filmik to może być jako dokument, jakich nominałów używano w P R L u monetach. <laughs> Ja pierdzielę, co jeszcze brakuje? dwadzieścia groszy i pięćdziesiąt groszy. Aha, i pięć chyba groszy też były. Masakra. P R L. I wychodzi z błotka znowu. Dyszka. Nawet nie wiem, który rocznik. Ale to już nieważne. Chyba przegrywam. A to jest coś nie z epoki. <laughs> Coś innego. Także patrzcie, jaki może zostać fant dnia. <laughs> No. Dla przypomnienia.
Uczcijmy to chwilą ciszy. Guma. A i co, kochani? Wykopkowo to przegrałem z ostrym cieniem mgły. Taka jak było, widzieliście. Ale to nie o to chodziło. Chodziło bardziej o to wyjście poranne. Jak dla mnie to mega zaprawa, mega, mega znowu spacerek. Dwie godzinki w terenie po tych naszych górkach tutaj wejherowskich to jest... Daje to, daje to w kopyta mocno. A jakąś tam jednak kondycję trzeba zachować, bo wiecie, kto siedzi w domu, temu dupa rośnie, nie? A takim to nie warto być. Także jak wam się podobało, pamiętajcie, ekipa Czarnych Kciuków, subskrypcje, do następnego, trzymajcie się, hejo.